Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski. Witam na moim imiennym kanale na YouTube, jak również w ramach najwyższego czasu na Bambaj, na Spotify, na Rumble, na Twitterze i w innych miejscach, gdzie jeszcze najwyższy czas jest tolerowany, bo na YouTubie niestety nie. Dzisiaj w studio z nami pani Karolina Pikuła z Konfederacji Korony Polskiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora i wszystkich tutaj przed szklanym ekranem.
Zanim zaczniemy naszą rozmowę, oczywiście ogłoszenia wstępne. Najnowszy numer, który jeszcze jest aktualny, aczkolwiek troszeczkę nie, no bo na nim jest Polexit, są kandydaci do Europarlamentu. Możemy zobaczyć, że w sumie tylko jeden z nich tutaj dostał się, czyli pan Grzegorz Braun, reszta nie, albo nie startowała, albo właśnie przegrała, na przykład pan Korwin-Mikke czy pan Żółtek, to są inne komitety niż Konfederacja, mianowicie bezpartyjni, samorządowcy oraz Polexit. Ale tak czy inaczej, dwutygodnik zawsze warto mieć i przeczytać wiele ciekawych tekstów. Jeżeli chodzi o książki, no to mamy okolicznościowo, tak? Gram va Bank Grzegorza Brauna. Ciekawe rozmowy właśnie z posłem Grzegorzem Braunem, teraz europosłem już, więc też u nas można zamówić w Bibliotece Wolności, więc zachęcam, żeby się zapoznać. No i Buy Coffee, czyli wspieranie nas poprzez stawianie kawy, wsparcie finansowe, abyśmy mogli więcej nagrywać, a kawa pewnie się przydaje też przy okazji, już płynnie przechodząc, kawa pewnie się przydawała przy intensywnej kampanii.
Tak, co za dużo kawy to niezdrowo, zwłaszcza że ja w trakcie tych kampanii minęły mi praktycznie 2 trymestry mojej ciąży, <laughs> więc tak, ale czasem trzeba.
A, to gratulacje.
Ale najważniejsze to zdrowe odżywianie i choć trochę snu, ale kawa swoją drogą.
Mhm.
Tak, no za nami bardzo intensywny czas. Przyznam, że nawet tej książki jeszcze nie miałam w rękach, więc proszę dać mi ją chociaż potrzymać.
Już proszę zatrzymać, bo i tak egzemplarz dajemy.
<laughs> Dziękuję. Bardzo dziękuję, bo tyle się dzieje, a ja za karierą i dokonaniami swojego prezesa Grzegorza Brauna, przyznam szczerze, jako bliski współpracownik, sama chwilami nie zadążam, bo naprawdę dzieje się bardzo dużo.
Mhm.
Bycie członkiem i tutaj przewodniczącą na Podkarpaciu Konfederacji Korony Polskiej partii z takim liderem no, jest niesamowitym doświadczeniem w polityce. No i tutaj raz jeszcze z tego miejsca no muszę, zwłaszcza że też jestem pierwszy raz w studio tutaj właśnie w najwyższym czasie. Przyznam, że jest o wiele lepiej niż przez łącze online. Podoba mi się. Będę czekać na więcej zaproszeń, jak już będę w Warszawie.
Oczywiście tutaj nie ma wieżowców, tylko to jest green screen, ale jest przytulnie.
Ale mi się podoba, zawsze to inaczej. W pandemii walczyliśmy ze wszystkim, co online, a potem sami w tym utknęliśmy, więc fajnie jest spotkać się na żywo.
Mhm. Tak.
Dziękuję za zaproszenie. A z tego miejsca na początku, no ja muszę tutaj raz jeszcze podziękować wszystkim naszym sympatykom, działaczom, wyborcom za pomoc w tej kampanii, za każdą ulotkę, słowo, uścisk dłoni, banery czy wpłaty. Dziękujemy. No a przede wszystkim raz jeszcze, kto może, ten pije szampana, Grzegorz Braun zwycięzcą Z okręgu Świętokrzyskie Małopolskie, przede wszystkim spektakularny, najlepszy wynik indywidualny.
Indywidualny, tak.
Co to zmienia? No, co to zmienia? Bo pytają, co to zmienia. Sama zadam sobie pytanie. No, daje to ogromną satysfakcję i daje nam to jako koroniarzom taki impuls, że idziemy w dobrą stronę i że Korona ma ogromny potencjał, że Polacy doceniają ten nasz wynik, zwłaszcza, że taka ciekawostka, ten wynik z tych wyborów, te około 120 tysięcy głosów, osiągnięty tylko w dwóch województwach, jest wynikiem z 2015 roku w wyborach prezydenckich z całej Polski.
Mhm.
Więc jest to też świetny prognostyk dla Grzegorza Brauna właśnie jako kandydata na prezydenta. Nam jako koroniarzom daje ogromnego kopa energetycznego, a tak czy owak cała drużyna Grzegorza Brauna z dwójek utrzymała drugie miejsce, czy z jedynek, no Rafał Foryś prawie wszedł, pan profesor Mirosław Piotrowski też prawie wszedł, ale summa summarum Podkarpacie zrobiło taki wynik, że kolega Tomasz Buczek wszedł, którego też serdecznie pozdrawiam i raz jeszcze gratuluję. No, w drużynie raźniej, w kupie siła, Konfederacja, mimo swoich wad, prawda, jest projektem, który jak widać ma sens.
Tak, tylko właśnie pewnie trochę przykro, że inne osoby z Korony się nie dostały. Wspomniała Pani o panu Forysiu, panu profesorze Piotrowskim. Tam bodajże była kwestia kilku tysięcy głosów.
Tak.
No ale tutaj na pewno można powiedzieć, że gorzej mają ci, jak zabrakło chyba 40 chyba 7, to przypadek pana Sośnierza. Oczywiście się nie nabijam z tego, tylko wskazuję, że to rzeczywiście demokratycznie tutaj można zobaczyć, że te 50 osób jakby poszło, byłby inny zupełnie europoseł, prawda?
No tak. No nie.
Gdyby poszło 50 osób. Kiedyś wskazywano chyba przypadek kampanii prezydenckiej w USA, gdzie chyba Al Gore nie został prezydentem, bo też zabrakło dosłownie kilku głosów. Tutaj oczywiście mniejsza skala, ale to pokazuje, że zaangażowanie sympatyków ma wielkie znaczenie, prawda? Bo pan Sypniewski został z jedynki, pan Sośnierz miał tylko chyba 40 parę głosów mniej na Śląsku i nie wszedł zupełnie.
Z tego, co śledziłam i także gratuluję świetnej kampanii jednemu panu i drugiemu. No naprawdę z ostatniego miejsca zrobić taki wynik, zwłaszcza że na moją wiedzę pan Sypniewski robił też bardzo mocną kampanię, plus miał wsparcie prezesa Mentzena, więc na pewno to bardzo pomaga.
Mhm.
No, wynik na żyletki. Gratuluję obydwu, choć no tutaj Dobromir Sośnierz, świetny wynik, ale no niestety no, musi być to bardzo bolesne, więc powiedzmy po części rozumiem, co czuję, bo u nas na Podkarpaciu też jest podobna trochę sytuacja, ale trochę inna, więc no tak to jest, działamy dalej, no i cóż zrobić.
No tak, to pan Braun idzie do Europarlamentu, pan Tyszka też idzie do Europarlamentu, czyli wchodzą dwie nowe osoby do Sejmu i właśnie, ale to są osoby z Nowej Nadziei, z Ruchu Narodowego, czyli trochę ta drużyna Brauna w Sejmie się zmniejsza.
Tak.
Chociaż coś za coś oczywiście.
No tak. No tak, coś za coś. No coś za coś, dokładnie tak jak pan powiedział.
Tak, a nie, ale zastanawiałem się, czy można się do tych osób w ogóle jakoś odnieść.
<laughs>
Co to za osoby, czy pani je zna, tych nowych posłów?
Pana Szymańskiego znam tak przelotem z wakacji z Konfederacją.
Mhm.
Pozytywny, młody człowiek. Wiem, że tu koleżanka Lidia Perek z właśnie Pomorza współpracowała z tym kolegą jako tam razem z jednego okręgu i współpraca układała się w porządku.
Mhm.
Pozdrawiam. Ale tak nie znamy się za bardzo zbyt osobiście, ale wiem, który to pan i gratuluję.
Mhm. Pan Szymański chyba, tak?
Tak, Szymański, tak.
Tak.
Tak. A co do tego, co na Podkarpaciu, to myślę, że wolałabym nie komentować tutaj tych różnych zachowań, bo myślę, że szacunek i jakaś klasa to jest coś, czego przykład daje nam Grzegorz Braun, gdy na niego plują i poniewierają.
Mhm.
Ten człowiek z szacunkiem wciąż odnosi się do ludzi. A tutaj no, nie mogę tego samego powiedzieć o panu, prawda, Połuboczku, ale no, każdy, tylko krowa nie zmienia poglądów, każdy może się nawrócić, bo szacunek do osób starszych i mądrzejszych i z większym doświadczeniem politycznym i życiowym, uważam, należy się drugiemu człowiekowi, kobiecie także, ja także no uważam, no wolałabym tutaj zakończyć na tym.
Rozumiem. Jasne, jasne.
<laughs> Czy ta woda jest moja?
Tak, dla pani jest przygotowana.
Okej, dzięki. No to jeszcze taki fajny kubeczek, dziękuję.
Tak, najwyższy czas, więc też oczywiście polecamy.
Tak.
I tutaj takie pytanie też na kanwie pewnego artykułu, czy wielu artykułów, które się pojawiają, to znaczy, czy Grzegorz Braun i Korona generalnie wzmocnili swoją pozycję w ramach Konfederacji? Bo oczywiście plotki to plotki, ale wiele osób wskazywało, że no Grzegorz Braun, zwłaszcza po akcji gaśnicowej, trochę tej Konfederacji tam się wielu osób nie podoba i czy on tam będzie, czy nie będzie. I teraz po europarlamentarnych wyborach widać, że chyba jest jednak bardzo mocnym trzonem całej formacji.
No, liczby są liczbami, dane mówią same za siebie, prawda?
Mhm.
Matematyki nie da się oszukać.
Mhm.
Tak jak poseł Braun zresztą słusznie zauważył, podkreślił to też na wieczorze wyborczym, podziękował tutaj, prawda, części, prawda, sztabu za ćwiczenia, jak on to nazwał, za ćwiczenia w pozycji beztlenowej, czy w warunkach beztlenowych. No, było jak było, sami Państwo widzieli, kto był promowany, kto był w mediach, kto był na głównych profilach, więc sami Państwo sympatycy, w szczególności Korony, to widzieli. Sympatycy Konfederacji na pewno też, wielu się to nie podoba. No i cóż, ale jak widać, oliwa sprawiedliwa, społeczeństwo docenia Docenia nieustępliwość i taką determinację w swoim zachowaniu właśnie prezesa Grzegorza Brauna. No, wynik jest niesamowity, zwłaszcza że kampania rozpoczęta 2 maja, czyli tak naprawdę trwała niewiele ponad miesiąc. Setki spotkań, prawdziwych spotkań na chodnikach, nie spotkań tylko tam na jakichś mapkach, że będą czy były, tylko prawdziwe spotkania. Sama byłam na jednym z nich w Tarnowie. Widziałam to wszystko na żywo. Pozdrawiam zresztą Tarnów, gdzie naprawdę samo spotkanie, sala taka, że ludzie po prostu wychodzą, bo się nie mieszczą i ciężko jest oddychać. Czyli frekwencja przerasta nasze oczekiwania, a na koniec 2-3 godzinne kolejki z gaśnicami, z książkami, dzieci z jakimiś plastikowymi plecakami z gaśnicami, dzieci z jakimiś Lego, z wozem strażackim. No coś niesamowitego. Myślę, że tutaj tworzy się jakaś legenda, której może jeszcze z perspektywy teraz, dzisiaj nie widzimy, ale no ewidentnie tutaj właśnie ta akcja z gaśnicą, czy się komuś podobało, czy nie, otworzyła ludziom oczy na wiele spraw, chociażby na to, że taki incydent kompletnie niezrozumiały, niepotrzebny w polskim Sejmie ma miejsce, a też pomogła nam jako Koronie i samemu Grzegorzowi Braunowi dotrzeć do ludzi, którzy nie mieli pojęcia o tym, że w ogóle istnieje taki człowiek, bo tak mocno blokowany w mediach mainstreamowych. No, a w dobie trwającego ludobójstwa w strefie Gazy myślę, że to tym bardziej był moment, który pokazał, że zwłaszcza w świecie muzułmańskim, jak Państwo pamiętacie, co prawda to było w grudniu, już ponad pół roku temu, ogromna wdzięczność, ogromne wyrazy uznania. Sama pracowałam w liniach arabskich, mam tam wciąż sporo znajomych i tutaj ci ludzie nie rozumieli tego z naszej perspektywy takiej polsko-żydowskiej, tylko patrzyli na to stricte pod swoim kątem, czyli rozumieli to jako przede wszystkim symbol, gest w obronie Gazy, no bo tutaj żadnej solidarności z narodem żydowskim nie powinno być, żadnego świętowania, wręcz przeciwnie, powinny być ostre sankcje i zmniejszanie współpracy, zwłaszcza na arenie międzynarodowej, tak jak to na przykład zrobiono wobec Rosji, a wobec Izraela nie. Więc to jest ogromna niesprawiedliwość. No, temat straszny, zwłaszcza że jesteśmy i po Dniu Mamy, po Dniu Dziecka, przed Dniem Taty, tutaj naszym polskim, a tam ludobójstwo w XXI wieku trwa. Ale tak, pozycja Korony, no jestem przekonana, że się siłą rzeczy umocniła w tej Konfederacji. Poseł Grzegorz Braun dzisiaj na konferencji prasowej raz jeszcze podkreślił, że sens tego projektu jest ogromny, widać jego sens. Posłów 11, teraz 18, europosłów 0, teraz 6, więc zakładamy, że w kolejnej kadencji za 5 lat będzie to znowu wynik większy o jakiś procent.
Więc ja też uważam, że właśnie ta różnorodność to jest też to, o czym mówimy w Europie. To były nasze hasła wyborcze, prawda? Europa różnorodna, Europa silna suwerennymi narodowymi krajami. To jest tak samo jak w Konfederacji. Każdy jest trochę inny. Każdy z tych trzech ugrupowań coś łączy, ale też coś dzieli. No i nikt na siłę nie chce nikogo zmieniać, nie chce nikogo dopasowywać. Jest trzech liderów, o czym się niestety często zapomina, bo a jest ich trzech. I tak naprawdę no, mam nadzieję, że szacunek tutaj i jakieś takie uznanie parytetu Korony po tych wyborach będzie większe. No a co będzie się działo z Grzegorzem Braunem w Brukseli, no to myślę, że wszyscy jesteśmy bardzo, bardzo ciekawi. No i czas pokaże, ale raz jeszcze przy tej okazji zapraszam do Korony. Korona była, jest i będzie. Drodzy Państwo, a jak ktoś chce wesprzeć właśnie działania Grzegorza Brauna, no to najważniejszy jest czynnik ludzki, zwłaszcza w działalności, czy to społecznej, czy to charytatywnej, czy to politycznej. No i Grzegorz Braun potrzebuje współpracowników, więc działaczy w całej Polsce i za granicą. No i tak możemy po prostu wspierać naszego prezesa, no i tą aktywność Korony poszerzać.
Gdyby tak krótko skomentować wyniki w skali kraju, różnych ugrupowań i też w skali europejskiej wszystkich partii, to jakby Pani się do tego odniosła, bo generalnie no, wygrała, przynajmniej teoretycznie to większością głosów, wygrała Koalicja Obywatelska. Można powiedzieć, że przystawki pod postacią Trzeciej Drogi i Lewicy mocno zanikły, ale jakby wychodząc też z polskiego podwórka, no to większość mają dalej chadecy, liberałowie, tak zwani chadecy, liberałowie, socjaliści, czyli te siły eurosceptyczne nie mają jakiejś większości, żeby zablokować te wszystkie negatywne dyrektywy typu Zielony Ład. Jest, jakby nie ma antyunijnej rewolucji, jak się wielu spodziewało.
No niestety, niestety. No mieliśmy na to nadzieję. Naszych także będzie 6 na ponad 50, ale no, lepszy ryc niż nic. Z 0,6 to jest i tak świetny wynik dla nas, bardzo mobilizujący, bo będziemy mieć coś więcej do powiedzenia z gniazda os, a nie tylko z zewnątrz, komentując to, co tam oni wyprawiają. No, na pewno jest jakiś zawód w perspektywie całej Unii Europejskiej, aczkolwiek z różnych ugrupowań, z różnych krajów weszli przedstawiciele właśnie o poglądach eurosceptycznych i takich krytycznych, a przede wszystkim propaństwowym wobec swojego własnego państwa i wobec Unii państw, a nie jakiegoś federalnego państwa, superpaństwa. No i wierzę, że tutaj może jakiś projekt właśnie na wzór Konfederacji Międzynarodowy być może uda się zawiązać. To też tutaj zależy już od zdolności i chęci kontaktowania się między sobą europosłów. A wracając do kwestii krajowych, a jeszcze wracając do Brukseli właśnie, no to myślę, że tutaj rolnicy tak łatwo nie odpuszczą. Jak widać, potrafili się zmobilizować też na kilka dni przed wyborami, bodajże we wtorek zebrali się właśnie pod siedzibą Unii Europejskiej i pokazali swój sprzeciw. Myślę, że także ta liberalizacja przepływu towarów w formie bezcłowej, bez kontyngentów pomiędzy Ukrainą a Unią Europejską, wciąż podkreślając, że Ukraina w Unii nie jest i być nie powinna, to zwłaszcza, że byłoby to z ogromną szkodą dla Polski, dla całej Europy, a zwłaszcza dla rolnictwa, to widać tą mobilizację, a tym bardziej, że przedłużono ten bezsensowny i niesprawiedliwy przepływ towarów aż o rok, do czerwca przyszłego roku, to tym bardziej rolników to mobilizuje do protestowania, choć z drugiej strony rolnicy mają teraz czas, okres ciężkiej pracy w polu, później żniwa, więc też jest im ciężko być na ulicach czy na traktorach ulicami. A niestety uważam, że wsparcie społeczne tych protestów jest za małe. Nie widać takiej mobilizacji. U nas, gdy protesty były tam blisko wschodniej granicy, no to wspieraliśmy, ale uważam, że wciąż po prostu za mało. Jak się naród polski tutaj nie solidaryzuje pod względem wielu tematów, no to ciężko jest pojedynczym grupom społecznym coś wywalczyć. Więc wierzę, że będzie za wszelką cenę próba blokowania tego Zielonego Ładu i innych szkodliwych dla Polski i innych krajów pomysłów. No najbardziej, no tak szczerze jestem ciekawa właśnie, tak jak najbardziej byłam ciekawa wyników właśnie Kraków-Kielce w niedzielę, tak jestem też bardzo ciekawa tego, co będzie się działo z taką postacią jak Grzegorz Braun teraz w Parlamencie Europejskim, zwłaszcza że artykuły już takie międzynarodowe trzęsą portkami, obrońcy i fanatycy demokracji, którzy wytatuowaliby ją sobie na czole, komentują w sposób bezczelny, tak jak pani Róża Thun, którą pokarało, sama zrobiła beznadziejny wynik z jedynki, w ogóle zruznowała całą listę w swoim okręgu, czy pan Szczerba, no tacy fanatycy demokracji potrafią wynik demokratycznych wyborów komentować słowem skandal, więc tutaj widać, że ci ludzie to są kompletni hipokryci i sami nawet nie przedstawiają poglądów, sobą nie reprezentują poglądów, o których tak głośno szczekają, bo to jest szczekanie. Nie było ich, raz jeszcze przypomnijmy, w momencie i uważam, że to też zostało docenione przez wyborców w całej Konfederacji, że właśnie my tutaj stawaliśmy w obronie demokratycznych praw człowieka.
zwłaszcza w dobie tej całej pseudopandemii. No i myślę, że to wszystko złożyło się na wynik, plus trzecia droga zassana, lewica zassana, przystawki Platformy, o których Pan mówił, po prostu no, bardzo zawiedzione. Zresztą widziałam się na wieczorze takim wyborczym, czy na debatach z przedstawicielami właśnie trzeciej drogi, no to widać duże rozczarowanie, plus jakieś pogłoski tam ze strony pana Kosiniaka, że nie da się dłużej w takiej koalicji być. No, na szczęście tym razem Konfederacja okazała się być na podium. Polacy wybrali nas jako tą trzecią drogę, nie jakąś nogę, czy przystawkę, czy jakąś inną podróbkę, co bardzo nas cieszy, jest mobilizujące i wierzę, że tutaj dla liderów Konfederacji także jest to sygnał, że ten projekt mimo swoich niedoskonałości, jak każda koalicja, ale no na tym chyba polega koalicja, że nie jest idealnie, zwłaszcza przy naszym, no nie mamy, no jest nas wciąż tylko 18 w Sejmie, więc no, razem jest to, czego by mogło nie być, gdyby Konfederacja nie była Konfederacją, gdyby wszyscy szli sami, no to pewnie nie mieliby nic. Dlatego no, zawsze mogło być lepiej, ale i tak nas tutaj to cieszy, a to, że Grzegorz Braun jedzie do Brukseli, no to wiem, że dla wielu, bo też takie pytania padają, jest to przerażające, że go nie będzie w Polsce, że go zwłaszcza nie będzie na Podkarpaciu, że Podkarpacie z takim liderem, z taką postacią, z taką charyzmą zostanie już bez swojego posła. Więc no, na pewno jest to dla wielu nie do zrozumienia i nie do pogodzenia, ale na pewno jakieś inne perspektywy i drogi stoją otworem. Plus wierzę, że Grzegorz Braun ze swoją pracowitością i taką ogromnym oddaniem pracy dla Polski, a w międzyczasie jeszcze przecież kończy film o Gietrzwałdzie, będzie dostępny dla Polaków do pomocy, do działania, do interweniowania. I w Brukseli, tam na pewno im nagada, i tutaj na miejscu w Polsce.
Wspomniała Pani o artykułach zagranicznych, to właśnie w jednym, cytując tak na szybko, Grzegorz Braun to jeden z najbardziej notorycznych antysemitów w polskiej polityce i jeden z najbardziej aktywnych antysemitów w Europie. Czyli tutaj można powiedzieć, że to jest postać wielkiego formatu rzeczywiście.
No faktycznie, rzeczywiście. No na pewno słychać niesamowite wycie.
Tak.
Będzie teraz przypominanie. Nie wiem, czy tam w Parlamencie Europejskim są gaśnice, czy może tylko właśnie jakieś zraszacze, czy co tam się dzieje. Nie byłam, więc nie wiem, ale no na pewno tam trzęsą portkami, co po niektórzy. Plus nasi się martwią, co teraz będzie z Polską na tle Europy, jak Grzegorz Braun tam wyląduje, a nie zastanawiają się, drodzy Państwo, co już zrobiono z Polską na arenie międzynarodowej, kiedy i w Ukrainie, tyle oddaliśmy, tyle przyjęliśmy tych w dużej części niewdzięcznych Ukraińców.
Mhm. Mhm.
I w kontekście europodatków, kamieni milowych, Zielony Ład, prawda, niszczenie rolnictwa, przymusowa termoizolacja budynków, zakaz rejestracji nowych aut spalinowych. No, to są rzeczy, które poniżyły nas na arenie międzynarodowej. Czy sam nasz udział w odbudowie Ukrainy, gdzie po prostu wszystko dzieje się ponad nami, a to my byliśmy i tak naprawdę wciąż jesteśmy najbliżej tego konfliktu. Więc to są prawdziwe problemy, czym ci ludzie się zasłużyli haniebnie dla Polski, a będą tutaj, no, z mojej perspektywy obecnie, no, wiarygodnego polityka, odważnego, na pewno takiego, jakby to dobrze powiedzieć, no sami Państwo wiecie, ja też jestem w partii posła Brauna, więc widzę to też inaczej, trochę bardziej z bliska, ale człowieka, o którym nawet dzwonią ludzie z lewicy, z partii nam nieprzychylnych, nie nasi wyborcy, nie wyborcy posła Grzegorza Brauna, którzy wiedzą, że on tam nie idzie dla pieniędzy, wiedzą, że on tam bezkompromisowo będzie mówił swoje i mówią, że takich polityków potrzeba.
Mhm.
Widzą jego zalety, choć nie są naszymi wyborcami.
Mhm. Tak.
Więc to też jest bardzo ciekawy taki socjologiczny przykład. No myślę, że to naprawdę jest taka postać, że naprawdę raz jeszcze zapraszam do Korony. Trzeba nam ludzi, musimy rosnąć w siłę, no bo Grzegorz Braun teraz tym bardziej będzie potrzebował wsparcia.
To na zakończenie, jeżeli chodzi o Pani plany, to co, za 4 lata, tak? Czy tam za 5? Czy jak Pani to widzi, swoją karierę polityczną?
Znaczy, ja nigdy nie planowałam być w partii, nigdy nie planowałam startować w żadnych wyborach.
Mhm.
Pochodzę z dużej, tradycyjnej rodziny, jestem najmłodszą siostrą 6 młodszych sióstr. Głową rodziny u nas jest tata. Mam no, dużą taką, no, pochodzę naprawdę z takiej tradycyjnej rodziny, gdzie jakoś ten może stereotyp działania w polityce dla kobiety w jakiś sposób tam się gdzieś się zrodził, plus zajmowałam się innymi rzeczami. Grałam w siatkówkę, byłam w szerokiej kadrze Polski, to było coś, co mnie interesowało za młodu bardziej. Do partii Grzegorza Brauna, do jego działalności dołączyłam w pandemii, gdy on startował na prezydenta Rzeszowa w 2001 roku. I gdyby nie to, że po prostu zaangażowałam się mocno, poświęciłam dużo czasu temu wszystkiemu, plus czułam, że tak trzeba, bo w dobie pandemii no, nie dało się patrzeć na te pozamykane szpitale, kobiety rodzące w maskach, niszczone polskie biznesy, branżę taksówkową, no wszystko właściwie, sami Państwo pamiętacie, jak to było. Przede wszystkim niszczenie psychiki naszym dzieciom tymi maskami, zamykaniem w domu. Włączyłam się w to, zaczęłam działać, no i że poseł Grzegorz Braun wydawał mi się być wtedy i teraz tym bardziej postacią wiarygodną i taką, której warto pomóc, zaangażowałam się. Nie planuję, co będzie tam za 3 czy 4 lata, choć Sejm pewnie wybory za 3 lata, może wcześniej, może na wiosnę, zobaczymy. No to był taki maraton wyborczy. Na pewno będę się angażować mocno w kampanię prezydencką kandydata Konfederacji ze swoim doświadczeniem i wiedzą już tutaj też coraz większą, bo w tak krótkim czasie zdążyłam wziąć udział i poprawiać swoje wyniki w wyborach sejmowych. Z ostatniego czwarty wynik, teraz do Europarlamentu z drugiego drugi wynik, czy prezydenckich w Rzeszowie. Będę działać społecznie dalej, charytatywnie. Działam w Fundacji Kobiety Wolności i Niepodległości, gdzie wspieramy właśnie kwestie rozwoju, poprawy opieki okołoporodowej w Polsce, hospicja perinatalne.
Mhm.
Działam w Fundacji Rolnik Handluje na czele z Rafałem Forysiem, gdzie właśnie też promujemy te zakupy od pola do stołu, skracanie łańcuchów dostaw i promowanie właśnie tego patriotycznego konsumpcjonizmu, a nie sięgania do marketów.
Mhm.
Działamy w Polskim Stowarzyszeniu Wolne Podkarpacie i wiem, że już tutaj kończymy, ale tylko chciałam zaprosić Państwa, bo 14 w Domostawie jest w końcu odsłonięcie pomnika mistrza Andrzeja Pityńskiego. To pewnie Państwo też będziecie jako tak duża redakcja. To jest 14 w niedzielę, a 13 robimy jako Polskie Stowarzyszenie Wolne Podkarpacie, w którym działam, uroczystości w Rzeszowie, Marsz Pamięci Ofiar Rzezi Wołyńskiej i później konferencję naukową z dr Lucyną Kulińską, z Jackiem Międlarem i też najprawdopodobniej z osobami, które przeżyły rzeź wołyńską.
Mhm.
Wiadomo, to są osoby w starszym wieku, takie już odchodzące z tego świata. Więc mam swoje obszary, w których działam po prostu sobie oddolnie.
Mhm.
Oczywiście cały czas jestem w Koronie i będę działać dalej. Jak ktoś trzeba, to dzwoni i pomagamy. Oczywiście było łatwiej, bo był poseł Grzegorz Braun, mogliśmy pisać interwencje, umawiać, żeby był, przychodził.
Mhm.
Więc teraz no, tego nie będzie siłą rzeczy, ale będziemy działać po prostu dalej. Mamy wciąż posłów Korony, Konfederacji i współpracujemy. A co do rzezi wołyńskiej, to tylko jeszcze zachęcam, bo jak pewnie u Państwa, tak jak u nas, miasto, państwo nie włącza się zbytnio w te obchody lokalnie, więc musimy tutaj, drodzy Państwo, sami brać sprawy w swoje ręce i organizować się oddolnie, bo jest to data i masakra, której zapomnieć nie możemy. Więc ja zapraszam 13 na rynek w Rzeszowie o godzinie 15 na nasze uroczystości, a lokalnie niech każdy się organizuje gdzie może. No i tutaj na pewno też warto sięgnąć do Fundacji Kasi Sokołowskiej Wołyń Pamiętamy, czy innych wspierających właśnie upamiętnienie ofiar ludobójstwa oraz wspierać wszelkie takie ruchy oddolne, które właśnie pielęgnują pamięć historyczną.
Mhm. Bardzo dziękuję za przybycie do studia. Tutaj postawimy kropkę. Naszym gościem była pani Karolina Pikuła z Konfederacji Korony Polskiej, numer 2 na Podkarpaciu w tych wyborach europarlamentarnych, które właśnie minęły.
Jeszcze w ramach krótkiego przypomnienia, najnowszy numer Najwyższego Czasu. Oczywiście pokazujemy co 2 tygodnie kolejne wydanie. Książka Gram va Bank Grzegorza Brauna też u nas w Bibliotece Wolności jest ona dostępna, więc też zachęcamy do tego, żeby ją zamówić. I oczywiście można nas wspierać poprzez Buy Coffee, czyli postawienie kawy, link w opisie i w komentarzu, czyli konkretne wsparcie dla rozwoju naszej działalności, naszej redakcji. No i też tradycyjnie to się mówi, tam subskrypcje, lajki, komentarze i inne rzeczy potrzebne do rozwoju też mile widziane. Dziękuję raz jeszcze i do usłyszenia.